Witam serdecznie Strzelca w czytaniu Tarota na miesiąc kwiecień. Kochani, chciałabym Wam życzyć zdrowych, wesołych świąt, dużo radości w tym czasie, pomimo wszystko, że ten czas jest trudny, abyście się cieszyli tym, co macie, a nie tym, co jest niemożliwe. Dziękuję też za subskrypcje, za lajki, za to, że jesteście. Mam nadzieję, że nadal ze mną będziecie. Jeśli tutaj potrzebujecie prywatnych rozkładów, jak najbardziej zapraszam do kontaktu ze mną. Można się umówić, czy to na rozkłady telefoniczne, czy też opisowe. Pierwszy rozkład to jest ogólny, na co macie zwrócić uwagę, co może się zadziać w życiu tego Strzelca w tym miesiącu. Wiadomo, że oprócz tego zadzieje się mnóstwo innych rzeczy, ale tarot pokazuje to, na czym powinniście się skupić. Także, drogie Strzelce, początek tego miesiąca, początek kwietnia może być dla Was ciężki. Po pierwsze, uważajcie na zdrowie, tak, na jakieś złamania, tego typu rzeczy, dysfunkcje, bo tu się może coś niefajnie zadziać, ale też praca. Tak jakby może być utrata pracy, może jesteście po prostu bez pracy, podejmowanie jakichś wyborów względem pracy, zarobkowania, jakbyście mieli problem z decyzją. Może oferty się pojawiają, a Wy nie potraficie się zdecydować. Szukacie czegoś innego, tylko że to inne może się nie pokazać. I karty tutaj na ten czas sugerują, abyście brali to, co jest. Później zawsze można zmienić na coś lepszego, ale na ten czas jest to ważne. Być może ze względu oczywiście na finanse, no bo jak tak długo nie pracujecie, to te finanse mogą być bardzo uszczuplone. Jakiś problem, od którego próbujecie uciec, a nie powinniście, trzeba go załatwić, tak? Nie można coś zamiatać pod dywan, bo to Wam potem wylezie i urośnie do gigantycznych rozmiarów. Skupcie się rozwiążcie sprawy, one już wymagają rozwiązania, bez względu na to, czy to są sprawy związkowe, czy to są sprawy w pracy, czy to są sprawy z pracą, one dosłownie krzyczą, to jest ten czas, nie przegap go, bo później będzie gorzej. Single. I tak, single mogą być w relacji lub poznać kogoś oczywiście do tej relacji. To jest taki fajny czas, czas spotkań, czas, gdzie powstają takie pierwsze uczucia, tak dużo romantyzmu tutaj jest, albo nie romantyzmu, bo to raczej nie. I to wiecie co, będzie rokowało na rozwój, może nawet na stały związek. Także jeśli nie poznaliście jeszcze i nie jesteście na wstępie jakiejś relacji, to w tym kwietniu dla Was ktoś taki się może pojawić. I widać tutaj rozwój tego wszystkiego, ruszy to z miejsca. W którą stronę pójdzie, no to dużo też zależy od Was, tak? Przyjrzyjcie się też sytuacji, bo czasami jest tak, że coś się fajnie zaczyna, no i równie szybko się kończy, bo skrzydełka opadają i to nie jest to.
Także dystans zalecam, bo ja widzę, że tutaj możecie wejść w takie lowe, motylkowe, lowe, a tu tracimy taki obiektywizm. Nie przyglądamy się wystarczająco dobrze temu partnerowi, tylko ufamy we wszystko, co on mówi, sami tutaj prowokujemy, chcemy słyszeć to, co chcemy, a nie to, co on do nas mówi. Fajnie jest, korzystajcie z tego, że będzie fajnie, spotykajcie się jak najbardziej, cieszcie się, ale z taką dozą jednak przyglądania się drugiej osobie. Związki stałe. W związkach stałych powiem Wam, że coś się może zadziać niefajnego, co tymi związkami zatrzęsie. Myślę, że niektóre związki po prostu się posypią, zakończą, bez względu czy to są związki małżeńskie, czy stałe, bo tak sobie mieszkacie, czy żyjecie, możecie już je zakończyć. Być może były za ciężkie, być może się o czymś dowiecie, co Wam wylezie i spowoduje jakby podjęcie przez Was decyzji, tak, że ten związek dalej nie może istnieć i pójdziecie sobie nową drogą, jakby ucieczka to jest też od problemów, chęć nowej drogi. I teraz tak, z jednej strony jest tu odcięcie, zakończenie, a z drugiej strony mam też taką wersję, że Wy możecie, pomimo, że ten związek kompletnie Wam nie leży, że tak naprawdę wiele jest niefajnych rzeczy, o których się dowiadujecie, na przykład o partnerze, że ma jakieś wady, takich, których Wy nie akceptujecie i Wy uciekacie od problemu, a też go nie rozwiązujecie. Widzicie, to jest to, co pokazały pierwsze karty. Rozwiąż problem, bo udawanie, że go nie ma i że to się wszystko samo poukłada, to nie jest dobry pomysł. Samo się nic nie poukłada. Jeśli macie w tych związkach jakiekolwiek problemy, jakiekolwiek niespełnione rzeczy, które byście chcieli sobie poukładać, po prostu bierzcie to swoje cudo, niech usiądzie naprzeciwko Was i gadajcie z nim tak długo, aż zrozumie. I dojdziecie do jakichś tutaj rozwiązań, które będą zadowalające dla Ciebie i dla niego. Tylko pamiętajcie, że tu kompromis jest ważny. Bo niestety uciekanie od problemu może Wam zaskutkować tym, że w późniejszych miesiącach Wy się niestety rozejdziecie, bo to urośnie, to jest to, co mówiłam, urośnie do pozycji endej i już z tym nic nie zrobicie. Się rozpadnie, nie idzie, za dużo się nawarstwiło. Także chcecie naprawić te związki, które są takie jakieś, to się za to weźcie i nie czekajcie. Praca. Ja myślę, że niektóre osoby, które pracują, mają tą pracę, mogą tutaj ją zmieniać. Mogą zmieniać strukturę pracy, Lub próbować sobie wywalczyć coś, tak? Może awans, może podwyżkę, walczyć o siebie i tak dalej, bo tutaj te finanse, one są, ale niezadowalające. I coś tu się w tej pracy dzieje. Możecie też oczywiście zmieniać pracę, jak najbardziej tak, tylko powiem Wam tak, że jeśli nosicie się z zamiarem zmiany pracy, to nie jest dobry czas. Ja bym jeszcze przeczekała, bo okaże się, że Wy zmienicie, pochopnie podejmiecie decyzję lub będzie Wam się wydawało, że ona jest przemyślana, nic z tego. Później są tylko kłopoty. Nie ma od razu nowego zatrudnienia i będziecie musieli sobie z tymi sprawami no, walczyć ciężko. Także nie jest dobry moment na zmianę pracy, rezygnację z pracy. <clears throat> Lepiej postarać się zawalczyć o siebie w tym, co macie. Dla osób, które szukają pracy, ja myślę, że tak, że tu możecie znaleźć i tu bardziej taką perspektywę na znalezienie macie w tych pierwszych 3 tygodniach. Ta końcówka może niekoniecznie Wam rokować jakąś pracą. Tu jest taki zastój, tak? Finansowo względnie. Nie ma jakichś tam Bóg wie jakich pieniędzy, ale też strat tu nie widzę. Aniołki, <clears throat> pojednanie. Ktoś z Twojej przeszłości znów da o sobie znać. Zobaczcie, macie taką kartę. I teraz tak, być może pokłóciliście się z kimś, trzeba się po prostu pogodzić, nawet jak Wam zrobił niebywałą krzywdę. Nieważne, czy to jest partner, czy to jest rodzic, czy to jest siostra, czy to jest brat, czy cokolwiek innego, przyjaciel, przyjaciółka. Podajcie sobie ręce, wybaczcie to, tak? Bo być może jest to ważne, być może to rzutuje na Wasze życie, że ono jest takie, a nie inne. Czasami takie błahe sprawy, z których sobie nie zdajecie sprawy, ogromnie rzutują. Tworzycie sobie blokadę i wtedy to życie nie postępuje tak, jakbyście chcieli. Przebaczcie, wybaczcie, wyjdźcie do przodu, Wam się życie układa, niech temu komuś się też życie poukłada i już. Jeśli ktoś <clears throat> szuka jakby partnerstwa, być może ktoś Wam się objawi, kto już był. Kto już był, niekoniecznie jako partner, ale ktoś, kogo znacie. I trzeba na niego zwrócić uwagę. Może gdzieś tam wcześniej pokłóciliście się, a jednak warto, bo to może być coś ważnego. W każdym razie ja Wam serdecznie dziękuję, życzę Wam wszystkiego co najlepsze i do usłyszenia.